Time is neither wheel nor arrow. It flows like a river with all its whirls and torrents. Now it flows towards icy death for all the nine worlds. War reigns in Asgard above us, as the ancient conflict between the gods of Aesir and the angels of Vanir erupts once more. While below us, in Niflheim, the frost giants unleash the great ice upon the shores of Midgard. It is their vengeance, the harbinger of Ragnarok, the end of all things. Who would have thought that Ulfung village, home to outcasts and renegades, would give rise to she who might save us all? The village had the misfortune of being in Grimnir's way. The giants had no quarrel with the Ulfung, but that was about to change.
Witam.
Salut.
Ja jestem K R J
A ja Heltaroth.
i witamy was w nowej serii z gry
Vikings, Wolf, Wolves of Midgard?
Wolves of Midgard, dokładnie. Dobrze. I no, jest, jest to <laughs> gra typu hack and slash.
No, tak trochę bardziej zręcznościowe, jeśli chodzi o mechanikę.
Swoją drogą ja wezmę joysticka, nie na klawiaturze.
Okej.
Dobrze. I generalnie jest to gra... Nawet nie pamiętam, w którym została wydana. No, data to ma akurat małe znaczenie. Generalnie czysta siekanka. No cóż, siekanka z fabułą.
Z fabułą.
Tak właśnie chciałem. Cholera. I generalnie tutaj e, warto dodać, że nie ma do końca klas, a bardziej wybór bóstwa. I to jakby odpowiada za klasy. I inne bóstwo, na inne bóstwo przypada raczej inny styl walki. W moim przy...
I bonusy ogólnie do broni yy, używanej. Ogólnie jeśli chodzi o to właśnie, yy, bardzo jest to postawione na to, jakiej broni się będzie używać, bo każde bóstwo ma właśnie wsparcie dla konkretnego typu oręża. Ja na przykład sobie wybrałem y, Skadi i mam łuk.
Dokładnie, ja... Dokładnie, a w moim przypadku jest to ty...
Chodź tu, bo tak idziesz do przodu.
Sorry. W moim przypadku jest to tyr, czyli jak widać posiadam miecz i tarczę. Oczywiście mogę bez problemu zmienić sobie na inny typ, no ale wiadomo, że to się nie do końca opłaca, bo nie będę mieć plusów dodanych e, typu broni.
Co więcej, to jest też tak zrobione, że ogółem wtedy nie masz umiejętności typowo pod swoje bronie na tym pasku.
Tak, dokładnie.
Czekaj, jak to się otwierało? Aha, tak się otwierało mapę, dokładnie. Okej.
Mm. Ogółem z tego co pamiętam,
Generalnie też różnica na przykład...
trzeba tutaj...
Generalnie różnica... Tu nic nie ma.
Yy, tak. Tu nie, ale
Generalnie... Generalnie różnica jak na przykład po, pomiędzy Grim Dawn jest taka, że tutaj lokacje są raczej zamknięte, a nie otwarte i można swobodnie chodzić coś jak Grim Dawn.
gdzieś był.
No i dodatkowo no, to są kompletnie jakby inne światy i typy, no bo Grim Dawn to jest taki...
No, Grim Dawn to jest w sumie dark fantasy.
Dokładnie, a tutaj mamy na typ skandynawskie.
Mitologię skandynawską.
Ja może wyłączę tą mapę. Generalnie też nie obawiajcie się tego, że nie będzie Grim Dawn. Po prostu też tą serię chcieliśmy zacząć.
No po prostu nie chcemy cały czas jednej gry męczyć, bo to by było trochę nudne na dłuższą metę.
Tylko nie wiem, czy nie zrobiliśmy delikatnego błędu pod tym względem, że nagrywamy grę podobnego gatunku? Nie taki sam, ale podobny.
No, no nie taki sam, ale ten, ale myślę, że... Znaczy, to też nie będzie tak, że będzie na przemian Grim Dawn to, bo mm, ja bym osobiście jeszcze pokombinował z Borderlands dwa na przykład.
E, poczekaj, tylko cię delikatnie wyciszę, bo mam cię za głośno.
Mhm.
Okej. Bo serio, miałem cię strasznie głośno. Okej,
Masz już żelazną czaszkę?
czekaj, sprawdzę.
Nie, nie, nie w ekwipunku, tylko masz w prawym górnym rogu.
E, jedną. Jedną na trzy.
No to tak. Wszystko się zgadza?
No generalnie, jak też widzicie w prawym górnym rogu... Póź...
Chyba.
Co chyba?
Yy, czekaj, tu jest jedna.
E... Generalnie e, w każdej misji, jaką będziemy e, robili, w górnym prawym rogu mamy swego rodzaju znajdźki, czy też przedmioty, które musi...
Znaczy nie do końca, to są misje jakby zadania poboczne, za które dostaje się dodatkowe rzeczy.
Tak. No tak.
Głównie w postaci, tutaj taki trochę mały spoiler, surowców, no i złota oczywiście.
Tak, no generalnie oboje sobie trochę rozegraliśmy e, już sam początek gry, żeby po prostu też się oswoić, mechanikę gry i tak dalej.
Mhm.
No i po prostu na początku nie byliśmy pewni, czy faktycznie zaczniemy z tego serię, no ale koniec końców no, zdecydowaliśmy się.
Jup. Gdzieś tam polec na początek, chodź.
E, nie, tak się tylko rozglądam, czy czegoś nie pominęliśmy, no bo tutaj...
No, no nie.
Bo to, e, bo test, e, bo górny prawy róg odnosi się tylko do tego terenu, czy następny test te, też? Chyba ogólnie całą misję, nie?
Yy, ogółem zadanie.
Ogółem zadanie, dobra. No to wchodzimy.
Praise Odin, you returned at last. Jotun raided our village. He slew the chieftain and most of our warriors. Oh, I barely escaped, but perhaps there's still hope for the Ulfung tribe. There are still a few survivors left. Slay the attackers and save the Ulfung tribe.
A, i pamiętaj, że jeśli ty pomijasz y, dialog, to u mnie też jest pomijany.
Here, take this healing totem.
No, ty teraz pomijasz cały strasznie?
The old chieftain will not need it anymore.
Nie.
Nie?
Teraz idzie po prostu...
Aha, automatycznie.
Y,
I hope it serves me better than it served him.
sam się przebija. Y, tak, i teraz dostaliśmy...
Możliwość leczenia się.
No, tylko jest właśnie ograniczona do trzech ładunków, które można swoją drogą y, odnawiać. Co więcej... Mm,
Zresztą e, widzę już na minimapie, że za chwilę będzie właśnie taki kociołek, czy z możliwością...
chwila.
E...
Bo ja tutaj w sumie jeszcze po drodze znalazłem właśnie też y, ten totem, y, dobroczynność Air i patrzę, czy przypadkiem nie jest lepszy.
Ej, ludzie, coś wam to mówi? Wszelakie Wiedźminy, Zeldy i inne gry. Ja z broni nic nowego nie mam. O nie, czekaj. Wartość leczenia.
No, przejrzyj się tam dokładnie.
Okej.
Ja sobie wezmę, bo prawdopodobnie też wezmę, jak, chociaż nie no, w sumie jeśli ty wziąłeś Tyra, to ja może sobie pokombinuję z
Dobra.
inną jeszcze. Chwila, zanim pójdziesz dalej. Yy, to już jest wioska. Hmm. Kurde, coś pominęliśmy jednak. To powinno być takie zejście na prawo i tam powinna być skrzynia z czaszką. Koło drzewa bodajże.
No to już byłeś, nie? Przed chwilą.
Yy, ale to wcześniej było chyba.
Okej.
Bo wiem, że na pewno w wiosce jest jedna. Mi się zdawało, że to tutaj gdzieś jest, ale tutaj się nie da przejść. To jest dziwne. A, no tak, tutaj.
Masz?
No. Tutaj była ta czaszka. Też musisz wziąć oczywiście. O ile zabijanie tam gobliny i tak dalej, to nam idzie wspólnie, tak te czaszki trzeba zbierać e, osobno.
Goblinów masz osiemnaście, tak?
E, tak, tak. Mówię, że to idzie akurat nam e, jednocześnie.
Kiedy w grze nie ma sprintowania i nie chce ci się <laughs> powolno łazić. Pszt, pszt.
Jup. Chociaż no niby to schodzi stamina, ale nie wiem, czy to ma jakiś wpływ większy.
Tak. Nie, tylko zabiera kondycję. Dobra.
No.
Tu jest właśnie ten ołtarzyk do odnowienia ładunków.
O! Ołtarz. I... I, i odnawia nam on właśnie, jak widzicie, ilość.
Swoją drogą z poległych wrogów, te czerwone kulki właśnie, to zbieramy krew, którą później można, z której można później składać ofiary i to jest właściwie taki system rozwoju umiejętności postaci.
Coś jak po prostu doświadczenie i level up.
Mhm.
Sakatek! Czekaj. Ee... Gobliny zaliczone, jeszcze tylko czaszki.
No to czaszkę tutaj.
Eee... No ale nie odkryliśmy jeszcze wszystkiego.
No tak. Ale tutaj mamy dwa cele.
A. To ratuj Helgę i Hi Hildi Brawny.
Choose the best throw. Our clan will fight on until every one of us has drawn our last breath.
Yy, tutaj jest skrzynia.
Zwłaszcza na kamizelka ze skóry. No i mamy za...
O, w sumie to tak, to jest... Automatycznie się zakładało, czy... A to jest zablokowane?
Eee... Zazwyczaj automatycznie, jeśli czegoś nie posiadasz.
Zazwyczaj, ale no, wolę się upewnić.
Tak, no mi się ubra... Mi, mi się automatycznie ubrała ta znoszona kamizelka i wygląda w nim, w niej fabulous. No co, fajnie wyglądam.
Mm.
I'm a woman, I must look fabulous, bitch.
To zobaczysz późniejsze teksty. <laughs> Padniesz.
No wcześniej grałem e, <coughs> chłopem, więc... Dobra. Trzeba uratować Helgę.
Ten gościu się też u ciebie, też u ciebie zaciął? Biegł sobie w miejscu?
A nie wiem, nie zwróciłem uwagi.
A to będzie trzeba zobaczyć na nagraniu.
Go on.
Wszystko przepadło.
We can rebuild later.
Jeszcze, jeszcze nic straconego. Everything will be...
You! You have the honor of being the first Jotun I slay.
Ojej, oj. Duzi Jotun. Ała.
Pamiętaj o fikołkach.
Pamiętam. I Jotun zabity. Tylko najgorsze jest to, że jak ja się... O, nasze postacie się o sie, siebie no są, jest kolizja, więc... No, zrobisz e, unik, wpadniesz na mnie i chuja z uniku.
Ale ja jestem przecież na dystansowe, więc ja stoję trochę dalej.
Chyba, że tak. Dobra.
No.
A i nie to chciałem.
Zasadzka Jotuna.
Nieważne. No w każdym razie yy, tak.
Nowy przedmiot, runa Algis.
They met that day to choose a new chieftain, but there could be only one choice.
Mhm.
The Shield Maiden, who had slain a giant and even driven the enemy into flight.
I zostaliśmy wodzami.
Znaczy no w pewnym sensie. Uznajmy, że po prostu y, jako, że jesteś hostem y, tego serwera, to ty jesteś, y, ty obejmujesz rolę Jarla, a ja sobie pobędę Huskarlem.
Under the command of the new chieftain, they rebuilt the village. First, they rebuilt the altars, where the clan could dedicate the blood they had spilled to the gods and
Czyli takie trochę Skyrimowe
Mhm.
goddesses of Asgard and earn their favor.
klimaty. No bo w sumie to i tak chyba nawet tak działa w tej grze.
Nearby, a tent to house the Skald, who would salve their wounds and write poems of their glorious victories. Last, they rebuilt the armory and smithy, so that their new chieftain might have weapons and armor to aid her in battle. But where to take the battle? That was for the chieftain alone to decide.
Okej.
Mhm.
You have proven yourself in battle, my chieftain. But if you're to survive this winter and against strong foes, you'll need better protection. I don't have much to offer right now, but help yourself to what I have in the smithy.
Okay. <laughs> Pokaż mi swoje towary.
Many great warriors died.
O nie.
May they feast well in Valhalla. However, our stocks are ruined, meaning we cannot feast as well here.
There is meat and wood in the fjords. I will make it safe for those who lack my talents. Ah, not killed a yokel before. I suppose you might be interested.
Okej. Dobra, to chwilę spokoju mamy tutaj na ogarnięcie ekwipunku.
Mm, dokładnie. Czyli można w sumie sobie porozkładać. Znaczy, bo tutaj ciekawie działa też, tak wspomnę, system tego niby handlu, bo ogólnie jeśli chodzi o sprzedaż przedmiotów, to one nie tyle są sprzedawane, co rozkładane na właśnie surowce.
Części.
You need weapons?
Jeśli chodzi o kupowanie, to też nie kupuje się typowo jakiegoś tam gotowego oręża, tylko on jest bezpośrednio wykuwany przez danego rzemieślnika. Więc automatycznie losują się jakby dodatkowe staty.
You need weapons?
Dobra, wszystko zdemontowałem co trzeba.
What can I make you?
Masz coś ciekawego?
Zi- ziomeczku? Ziomusiu? Przyjacielu? Kumplu? Nie? No to... Dobra, i teraz też e, mam tutaj plusik, więc prawdopodobnie... Tu mamy też skrzynię, czyli po prostu schowek, gdzie możemy przechowywać jakieś przedmioty, które są na przykład na wyższe poziomy i nie możemy jeszcze ich założyć.
Yy... No, w teorii to tak, aczkolwiek dziwnie to czasami działa.
No i tu mamy omawiane wcześniej... O!
Yy, czekaj, bo to jest w sumie... A, ja sobie posprzedaję w tym czasie rzeczy. W sumie chyba nic się nie stanie, jak pójdziesz akurat to ogarnąć.
Czekaj, bo tu jest kowal, a płatnerz był?
Tutaj.
Good to see you.
A. Tutaj... Okej. I gościu...
Oj kocie, co ty robisz?
I gościu raczej tutaj nie ma... Uuu, ma coś lepszego, ale mnie nie stać. Pancerz, kolczuga. Bo ja mam lekki pancerz, a pancerz, a to jest le... Dobra, nie.
Znaczy, to jest kwestia tego, że w sumie sobie możesz dobrać, bo są trzy typy pancerza.
Lek...
Jest, są, są szaty, lekki pancerz i ciężki pancerz.
No dobra, ale to teraz czas, czas na ołtarz, pokażę wam, jak to wygląda. Czyli jak mamy ten plusik i możemy już awansować, no to klikamy. No i mamy też samouczek. Składaj ofiary z krwi na ołtarzu, aby awansować na wyższy poziom. Przy każdym awansie otrzymasz punkty darów. Każdy z bogów oferuje inne dary, pasywne i aktywne. Ulepsz ołtarz, by uzyskać dostęp do potężniejszych darów. No i te też ulepszenia są, no, drogie, nie ma co się oszukiwać. No i tutaj, jak widzicie, mamy pięć kategorii, czyli maksimum zdrowia, obrażenia, szybkość ataku, odporność na żywioły, no i pancerz. I ja na początek pójdę sobie punkcik w obrażenia. No co jest? A, okej, dobra. Obrażenia. No i mamy awans. Jeszcze wam tak pokażę ulepszenie. No jak widzicie, no tak trochę dużo kosztuje. Czyli dwanaście tysięcy złota, trzysta trzydzieści sztuk żelaza i osiemset osiemdziesiąt sztuk drewna. Co mało nie jest. Dobra, no i sobie pochodzimy jeszcze po wiosce i pokażę wam co i jak.
No, ja w sumie też muszę akurat ogarnąć, tylko zastanawiam się kilka rzeczy teraz. Bardzo mocno.
Gods have spoken to me about your visit, Chieftain.
A, świetnie.
I was allowed to offer you access to Trials of Gods. Trials of Gods is a sacred test of mind for few chosen ones. If you are ready, my chieftain, I will bring sleep on you. But beware. The trials are dangerous for all mortals.
Użyj filaru.
Yy, tak, można, ale ja bym nie, nie radził na ten czas.
Nie, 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 ja tylko pokazuję co i jak, co gdzieś, jak to wygląda wszystko, nie? Na razie.
No, tylko zwolnij na razie z tym, bo ja bym chciał też sobie wziąć w końcu yy, ten level wziąć, ogarnąć.
A, sorry. Dobra. No i tutaj, jak mówiłem, to jest ołtarz leczący, gdzie możemy sobie uzupełnić postacie, z którymi możemy pokonwersować. No i generalnie... No.
Mm, I teraz pytanie, bo ty wziąłeś tą ofiarę, złożyłeś, co nie z krwi i yy, dary też już ogarnąłeś?
Dary w sensie?
Yy, włączasz sobie ekwipunek i masz tam zakładkę dary i...
A, to, sorry, o tym jeszcze nie mówiłem.
No właśnie.
Generalnie dary, no to też jest swego rodzaju takie drzewko po prostu rozwoju. Tutaj, jak widzicie, mamy też od innych bogów, czyli mamy Tora, broń dwuręczna, Odyn, kostur, Tyr, broń jednoręczna, Loki, oburęczność, no i Skadi, czyli łuk. No i tutaj mamy po prostu wszystko, jak widzicie, drzewko umiejętności nie jest jakieś ogromne, chociaż to nie jest, nie wiem, Path of Exile. No ale co widać, to widać. No i to już mamy,
No i w sumie każda z tych umiejętności może mieć maksymalnie do trzeciego poziomu yy, wzmocnienia. I też w sumie nie trzeba się ograniczać do jednej, yy, do jednego drzewka, można sobie wybrać jakby alternatywne, chociaż w sumie no, nic nie stoi na przeszkodzie wybrać wszystkich, tyle że to się po prostu nie opłaca i no. Kwestia jest tego, że po prostu można sobie wtedy balans, zbalansować to tak, żeby dostosowywać się do danej sytuacji.
no, dokładnie. Dobra, no to to jest zaprezentowane. Up, up.
Wybierasz sobie jakąś inną, ten właśnie jakieś inne bóstwo jeszcze, czy na razie tylko jednego się trzymasz?
Ścieżkę? Nie. Raczej będę szedł e, w Tyra. A w przyszłości zobaczę. Może ewentualnie w Tora jeszcze pójdę w e, broń dwuręczną.
No, czyli w sumie...
A to jeszcze e, zobaczę. Póki co mi to pasuje.
Hmm. To wtedy ja bym sobie może spróbował ogarnąć Odyna, bo w sumie Tyrem... Znaczy z Tyra ogarniam nieco z tego względu, że sobie zrobiłem wcześniej postać właśnie ym, jednocześnie połączenie Skadi i Tyra i wtedy właśnie miecz tarcza i łuk, alternatywnie, znaczy no alternatywnie właśnie miecz tarcza, a łuk jako główna broń. Aha.
<laughs> To co teraz?
Mm. Teraz ja myślę, gdzie dać kolejny punkt, bo w sumie nie mam jak z trzeciego poziomu.
A ja na razie ten jeden, jeden punkt zachowam na później.
No i właśnie myślę, czy by jednak nie dać w
Ui.
od razu w którąś z alternatywnych szkół. Ja szybko sobie ogarnę. O, szat nie będę nosił.
Czy ty mi zajebałeś fryzurę?
Co? Co? Nie, ja mam inny kolor.
A, to robi różnicę.
Tak. Wiesz co, chyba też sobie zostawię na razie ten punkt. Ale chyba będę brał właśnie, już wiem co wezmę. Sobie wezmę sobie połączenie właśnie Lokiego i Skadi, bo będzie mi się to bardziej opłacać pod pancerze.
Tak myślałem.
Bo ja chcę mieć lekki pancerz.
Dobra. To dalej idziemy misję, czy na razie kończymy, bo już jest dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut już. To w sumie myślę, możemy skończyć ten odcinek tutaj. No chyba że zrobimy pierwszy dłuższy.
Swoja...
Jak myślisz?
Swoją drogą, swoją drogą, panie montażysta, e, Azji składa reklamację, bo powiedział, że zjebałeś pod względem długości filmów. Bo było dwadzieścia jeden czterdzieści trzy. Tak mało brakowało.
Och no. Nie było już gdzie dodać.
I, i napisał mi, że zawiódł się jak cholera. Dobra, e, wracając do tego. Myślę, że można zrobić jakiś dłuższy odcinek tak na początek.
Chociaż wiesz co, ja bym jednak postanowił tutaj zrobić przerwę w tym odcinku i w następnym dać już kolejną misję, bo to, to może trochę potrwać, bo to już będzie normalnie lokacja jakaś taka typowa.
A. Dobra. Dobrze, dobrze. No to na ten odcinek to będzie tyle.
Tak.
Zatem do zobaczenia, cześć i czołem w kolejnych odcinkach. Bye bye.
Do usłyszenia.